Dzień dobry Państwu. Niniejszy film jest poświęcony analizie rozwiązań bilansowania zapotrzebowania energii elektrycznej w budynku z wykorzystaniem programu AnalizatorOZE, który jest dostępny na stronie w w w kropka i t c kropka polesel kropka p l ukośnik O Z E Pro. W tej prezentacji dobierzemy odpowiednie źródła wytwarzania energii elektrycznej dla pokrycia tych potrzeb oraz przeprowadzimy analizę bilansu energii dla skonfigurowanych rozwiązań. W przykładowym pliku zdefiniowany został istniejący budynek wielorodzinny. Oszacowano jego zapotrzebowanie na ciepło i energię elektryczną oraz zdefiniowano dwa źródła wytwarzania energii: pompę ciepła oraz zestaw paneli fotowoltaicznych. Zdefiniujmy teraz agregat kogeneracyjny, który stanowi jednocześnie źródło ciepła i energii elektrycznej. Pierwszym krokiem jest wybór rodzaju paliwa. Wybór paliwa konwencjonalnego spowoduje, że kogenerator stanie się źródłem konwencjonalnym. Wybór biogazu uczyni z kogeneratora źródło odnawialne. W przypadku wybrania biogazu konieczne jest podanie jego wartości opałowej, ponieważ wartość ta nie jest stała i zależy od rodzaju substratu zasilającego daną instalację mikrobiogazową. W tym przypadku podana wartość opałowa odpowiada biogazowi uzyskanemu z obornika. Sposób sterowania określa, jak kogenerator będzie pracował w cyklu rocznym. Wybranie opcji stała moc spowoduje, że kogenerator będzie pracował ze swoją mocą nominalną przez cały rok. Zakłada się tutaj, że nie występują niedobory paliwa. Opcja tylko sezon grzewczy zakłada, że kogenerator jest wyłączony w porze letniej. Opcja nadążanie za ciepłem spowoduje, że produkcja energii w kogeneratorze będzie w miarę możliwości dostosowana do zapotrzebowania na ciepło w każdej godzinie roku. Należy zauważyć, że program AnalizatorOZE nie pozwala symulować wytwarzania energii w kogeneratorze jako regulowanym źródle energii elektrycznej. Kolejnymi krokami jest podanie parametrów technicznych kogeneratora, które są udostępniane przez jego producentów. Jak widać, program AnalizatorOZE wyliczył roczną produkcję ciepła i energii elektrycznej oraz wstępnie oszacował stopień pokrycia zapotrzebowania w budynku. Zbilansujemy teraz łącznie ciepło i energię elektryczną w budynku w zakresie jej zapotrzebowania i wytwarzania w zdefiniowanych źródłach. Podstawowym źródłem ciepła będzie kogenerator.
Natomiast źródłem szczytowym będzie sprężarkowa pompa ciepła. Należy zauważyć, że pompa ciepła jest jednocześnie odbiornikiem energii elektrycznej. Ta ilość energii elektrycznej będzie uwzględniona w jej bilansie po stronie potrzeb. Dla uproszczenia resztę parametrów pozostawimy bez zmian. Podstawowym źródłem energii elektrycznej będzie zestaw paneli fotowoltaicznych. Program AnalizatorOZE uwzględni w bilansowaniu energię elektryczną wyprodukowaną w skojarzeniu z ciepłem przez kogenerator. Energia ta będzie zsumowana z energią wyprodukowaną przez zestaw paneli fotowoltaicznych. Źródłem szczytowym będzie jak zwykle sieć elektroenergetyczna. Częstą praktyką jest instalacja grzałki elektrycznej w zasobniku ciepła. Pozwala to na spożytkowanie nadwyżek energii elektrycznej w przypadku, gdy jej przekazanie do sieci elektroenergetycznej jest niemożliwe. Dla uproszczenia dobór akumulatora pozostawimy programowi. Po dokonaniu obliczeń wyświetlane są wyniki rocznej produkcji ciepła i energii elektrycznej oraz stopień zaspokojenia ich potrzeb dla zastosowanych podstawowych i szczytowych źródeł. Program AnalizatorOZE wyznacza te wielkości odrębnie dla ciepła i energii elektrycznej. Dziękuję Państwu za uwagę.